Uderzyłem twarzą w wodę. Garnitur od projektanta przemoknięty. Telefon martwy. Duma poturbowana, ale nietknięta. Wybuchnął śmiech, jakby ktoś odpalił ukrytą bombę. Kieliszki szampanem zadzwoniły. Ktoś zagwizdał. A nade mną, przez ociekające włosy, zobaczyłem ją, moją żonę stojącą nad fontanną z założonymi rękami i jadem na języku. Już nie jesteś moim mężem. Krzyknęła tak, żeby wszyscy słyszeli. A potem dokręciła sztylet. Ma szczęście, że w ogóle go wpuściliśmy. Goście zaczęli klaskać. Nawet moja córka nie drgnęła. Jej diamentowy pierścionek zaręczynowy złapał słońce jak nóż. Wstałem. Woda spływała ze mnie strumieniami. Uśmiechnąłem się tylko raz i powiedziałem: zapamiętajcie tę chwilę. Trzy minuty później wszedł mój adwokat. Garnitur szyty na miarę, skórzana teczka, ochrona u boku. Klaszczące dłonie zamarły. Nazywała mnie kiedyś swoją skałą. Wierzyła w to. Dwadzieścia siedem lat. Zbudowałem jej firmę od zera. Opłaciłem chemioterapię jej ojca. Przyjąłem jej matkę pod dach, gdy demencja się pogorszyła. Pochowałem jej brata po przedawkowaniu, podczas gdy ona rozpadła się w moich ramionach. Płakała wtedy, prawdziwymi łzami. Była kiedyś miłość, jestem tego pewien. Ale miłość nie znika z dnia na dzień. Wyżera się po cichu, jak rdza przeżerająca zawiasy drzwi, których już się nie otwiera. Zmiana zaczęła się drobiazgami, późne wieczory, szeptane rozmowy, zablokowane telefony, śmiech, który milkł, gdy wchodziłem do pokoju. Potem zaczęły znikać pieniądze z konta. Wspólne wydatki firmowe stały się prywatnymi zachciankami, wyjazdy do spa, luksusowe torebki, inwestycje, które nigdy nie istniały. Sprawdziłem fundusz czesnego córki i połowa zniknęła. Ale to nie pieniądze mnie złamały. To wejście do własnego domu i usłyszenie, jak mówi, przerosłam go. Nie wiedziała, że stałem za drzwiami. Nie obchodziło jej to. Nie skonfrontowałem jej. Jeszcze nie. Emocje są głośne. Zemsta jest cicha. Grałem rolę. Męża, ojca, nieszkodliwego tła. Tymczasem dokumentowałem wszystko. Wynająłem księgowego sądowego, dyskretnego detektywa i najlepszego adwokata rozwodowego, który nie reklamuje się na billboardach. Przez sześć miesięcy prześledziliśmy każdy zaginiony dolar, każdą wiadomość do jej trenera życiowego, który okazał się żonatym instruktorem fitness z Miami. Jeszcze lepiej, mieszała środki firmowe z prywatnymi. Oszustwo! A dom zawsze był tylko na moje nazwisko. Nigdy nie sprawdziła aktu notarialnego. Ale czekałem. Chciałem jednego ostatniego przedstawienia, jednej idealnej chwili arogancji. Nie musiałem długo czekać. Przyjęcie zaręczynowe było jej pomysłem na prezent dla córki. Zgarnęła całą zasługę. Ja zapłaciłem rachunek. Obiekt należał do mojego przyjaciela. Catering, firma kuzyna.
Każdy centymetr był wyreżyserowany. Myślała, że kontroluje narrację, dopóki nie wepchnęła mnie do tej fontanny. Gdy stałem tam, przemoczony, ale spokojny, zobaczyłem ten uśmieszek na jej twarzy. Tę arogancję zbudowaną na latach niekontrolowanego okrucieństwa. Zapamiętajcie tę chwilę, powiedziałem. Wtedy pojawił się adwokat. Jego wejście było filmowe. Celowe kroki. Żaden ruch zbędny. Podał jej grubą kopertę. Pani Ansley, powiedział, właśnie otrzymała pani pozew. Mrugnęła, roześmiała się, jakby to był żart, dopóki nie otworzyła. Pozew rozwodowy, zarzuty o oszustwo, nakaz zaprzestania działalności, pilny wniosek o zamrożenie aktywów. Radzę przestać się uśmiechać, dodał mój adwokat. Dziś wieczorem zostanie pani eksmitowana z nieruchomości. Ktoś westchnął głośno. Muzyka ucichła, nikt nie zauważył kiedy. Jej twarz, rozmazany makijaż, drgające usta, zaprzeczenie w oczach. Ja, ja mam połowę tego, wykrzyknęła. Miałaś, przerwałem. Podpisałaś przeniesienie własności trzy lata temu, kiedy chciałaś wynająć studio jogi. Zapomniałaś, prawda? Odwróciłem się do gości. Wszyscy się śmialiście. Klaskaliście. Pozwoliliście jej mnie upokorzyć. Cisza była biblijna. Moja córka zrobiła krok naprzód, zdezorientowana. Tato, o co tu chodzi? Przykro mi, powiedziałem, ale twoja matka dokonała wyborów i chroniła cię przed prawdą o nich. A teraz delikatnie sprawdź fundusz czesnego. Wyciągnęła telefon, zamarła, oczy zalały się łzami. Co ty zrobiłaś? Wyszeptała do matki. Ja potrzebowałam tego dla nas, jąkała się żona. Dla niego? Warknęła córka, pokazując zdjęcie. Moja robota dobrze wykonana. Matka całująca trenera życiowego na parkingu hotelowym. Ludzie zaczęli wychodzić. Niektórzy nie potrafili spojrzeć mi w oczy. Niektórzy spojrzeli zawstydzeni. Moja żona osunęła się na trawę. Próbowała walczyć, wnosiła kontrpozwy, błagała prasę, twierdziła o przemocy psychicznej, przymusie finansowym, niewidocznych ranach. Ale dowody nie mrugały. Sędzia orzekł na moją korzyść we wszystkim. Straciła dom, firmę, reputację. Zostawiłem jej samochód. Nazwijcie to litością albo ironią. Z córką rozmawiamy teraz więcej. Nie o wszystkim. Niektóre rany wciąż oddychają pod skórą, ale zobaczyła prawdę i to wystarczy. Ludzie pytają, czy tęsknię za żoną. Mówię, że nie. Tęsknię za tym, kim udawała, że jest, ale nie za tym, kim była naprawdę. Nadal pamiętam fontannę, wodę, śmiech. Moment, w którym myśleli, że jestem skończony. Zapomnieli. Niektórzy z nas toną po cichu, żeby potem wynurzyć się zimniejsi i pociągnąć was pod wodę. Zapamiętajcie to.